Ktoś, kto się gdzieś tam, nie wiem, dzieci, które już w tym momencie mają przyklejone to po prostu te smartfony do ręki i mają wszystko tu i teraz, prawda? Ten konsumpcjonizm i ten świat właśnie zdigitalizowany, to masz wszystko w telefonie, tak? To możesz w Minecrafcie się spotkać z kimś tam, czy w Robloxie, prawda? Pójść sobie do kościoła, pójść na imprezę. No zresztą Roblox teraz spadł, jeżeli chodzi o wartość tej spółki, bo tam duży problem się pojawił, jeżeli chodzi o osoby, które wykorzystywały po prostu, dorosłe osoby, które wykorzystywały to, że mogły tam się skontaktować z młodszymi.
Mhm. Tak.
Więc są też negatywne aspekty wprowadzania cyfryzacji.
I jeszcze to jest nie koniec, ponieważ a propos takiego Robloxa, nie pamiętam, jak się nazywa ta firma, z którą Electronic Arts weszła we współpracę, z jakaś firma z AI właśnie, żeby tworzyć, generować światy AI i robić taką imersję w grach, takich RPG-ach czy jakichkolwiek innych grach, strzelankach i tak dalej, żeby pochłaniać ludzi na dziesiątki godzin.
Mhm.
I to będzie generowane przez AI, dopasowane do ciebie, AI-agenci, którzy będą właśnie też z tobą tworzyć jakieś relacje i tak dalej, więc to jest kolejny <laughs> segment, gdzie AI gdzieś tam mocno wchodzi. No i właśnie też będzie mocno tutaj reagował na, znaczy będzie wpływał mocno na takie relacje społeczne.